Zestaw, łyżka do nakładania i chochla, marki Redstone. O długości trzydziestu trzech centymetrów, wykonane ze stali nierdzewnej, idealne do serwowania posiłków i nalewania zupy, w cenie trzynastu złotych dziewięćdziesięciu pięciu groszy. Łyżka cedzakowa, doskonała do zbierania piany z sosów lub wyjmowania warzyw z bulionu. Za niecałe siedem złotych. Trzepaczka do ręcznego mieszania, ubijania i miksowania składników w cenie czterech złotych siedemdziesięciu dziewięciu groszy. Szpatułka z tworzywa sztucznego. Za niecałe sześć złotych. Zestaw czterech łyżeczek deserowych, wykonanych z najwyższej jakości szlachetnej srebrno-białej stali nierdzewnej, objętych dwuletnią gwarancją, o nowoczesnym designie, w cenie siedmiu złotych czterdziestu dziewięciu groszy. Zestaw trzech widelcy za siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Zestaw łyżek również za siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Pojemnik z drewna akacjowego o wymiarach dwadzieścia trzy na piętnaście i pół centymetra, idealny do przechowywania lub jako dekoracyjna taca, w cenie dwunastu złotych dziewięćdziesięciu pięciu groszy. Szklany dzbanek na wodę o pojemności trzech litrów, z praktycznym kranikiem i drewnianą pokrywką, dostępny w różnych kolorach, idealny na letnie dni w ogrodzie. Kupicie za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Lustro o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści osiem centymetrów, dostępne w różnych kolorach, do postawienia lub zawieszenia. Tu macie jego dokładne wymiary. W cenie dwudziestu dwóch złotych dziewięćdziesięciu groszy. Wieszak na ubrania z czterema solidnymi haczykami, łatwy w montażu, dostępny w kolorze białym i czarnym, o wymiarach czterdzieści dwa na trzynaście i pół centymetra, w cenie dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Złota mała lampa dotykowa o średnicy dziewięć centymetrów, do wyboru różne barwy. W zestawie kabel do wielokrotnego ładowania, w cenie dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Zestaw zapachowy dostępny w kolorze białym lub czarnym, zawiera dyfuzor zapachowy, świecznik do podgrzewaczy, podgrzewacze oraz tackę z drewna, za niecałe czterdzieści złotych.
Szklane jabłko o średnicy dwadzieścia centymetrów i wysokości siedemnaście i pół centymetra, z wbudowanymi diodami L E D, zasilane bateriami sprzedawanymi oddzielnie, w cenie trzydzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ceramiczna figurka jesienna w kształcie dyni lub grzybka. Dostępna w różnych kolorach, idealna do jesiennej dekoracji. Za zaledwie trzy złote. Miska dekoracyjna z porcelany w kształcie liścia. Na jesienne ozdoby. Producent zaleca maksymalne obciążenie do trzech kilogramów za niecałe czternaście złotych. Podświetlany porcelanowy domek. W kilku wariantach do wyboru, zasilany bateriami. Kupicie za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Legowisko dla zwierząt domowych o średnicy czterdzieści pięć centymetrów i wysokości dwadzieścia centymetrów, w formie miękkiego puszystego koszyka, z warstwą antypoślizgową od spodu, dostępne w różnych kolorach, w cenie trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wózek dwa w jednym, do użytku na dwóch lub czterech kółkach, z udźwigiem do stu dwudziestu kilogramów na czterech kołach i do siedemdziesięciu pięciu kilogramów na dwóch kołach, łatwy i szybki w składaniu, od dzisiaj kosztuje niecałe sto trzydzieści złotych. Pięcioczęściowy zestaw do pielęgnacji paznokci w domu lub w podróży, w poręcznym etui, dostępny w różnych wariantach. Kupicie za pięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Mini kosmetyczka, która zawiera dwadzieścia sześć praktycznych elementów, takich jak lusterko, zatyczki do uszu, gumka do włosów, gąbka do makijażu, penseta, pilnik do paznokci, grzebień, końcówki kolczyków, wsówki, nić dentystyczna oraz waciki. Kupicie za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Aksamitna narzuta na łóżko o wymiarach dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści centymetrów, wykonana z bardzo miękkiego poliestru, ozdobiona pikowanym wzorem, idealna na łóżko dwuosobowe, dostępna w kilku kolorach. Za niecałe siedemdziesiąt osiem złotych. Kolejna narzuta na łóżko o wymiarach dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów, ozdobiona eleganckim wyszywanym wzorem. Stanowi stylowe wykończenie sypialni, nadając jej przytulny i schludny wygląd. W kilku kolorach do wyboru. Cena czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
I kolejna narzuta na łóżko, o wymiarach dwieście czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów, wykonana w stu procentach z bawełny i ozdobiona stylowym wzorem, zapewnia elegancki, świeży wygląd łóżka oraz wprowadza przytulny nastrój do sypialni. Kupicie za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Zasłona zaciemniająca o wymiarach sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów, wyposażona w osiem pierścieni i dostępna w neutralnych kolorach, skutecznie ogranicza dopływ światła, zapewniając prywatność i przytulny nastrój w pomieszczeniu. Za niecałe sześćdziesiąt pięć złotych. Drewniana latarenka, wykonana z drewna, przeznaczona do ustawienia świecy. Wyróżnia się stylowym wzornictwem i wprowadza ciepły nastrojowy klimat do wnętrza. Cena dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Słoik dekoracyjny, wykonany z ceramiki i dostępny w różnych kolorach, ma ciekawy kształt dyni oraz praktyczną pokrywkę. Kupicie za trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Sztuczna gałązka dekoracyjna, dostępna w różnych wariantach, między innymi z szyszkami, lampionami czy rośliną bawełny, pozwala tworzyć efektowne kompozycje w jesiennych kolorach i nadaje wnętrzu przytulny charakter. Cena osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Metalowa taca, o średnicy trzydziestu siedmiu centymetrów, dostępna w różnych kolorach. Doskonale sprawdzi się do przechowywania lub ekspozycji rozmaitych akcesoriów. Kosztuje trzydzieści dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Świecznik na podgrzewacze, wykonany z metalu i dostępny w różnych kolorach, nadaje się do użytku wewnątrz i na zewnątrz. Dzięki dekoracyjnym otworom tworzy efektowne, subtelne oświetlenie. Cena jedenaście złotych. Ceramiczna podstawka o średnicy dwudziestu siedmiu centymetrów w kilku kolorach do wyboru. Za niecałe siedemnaście złotych. Uchwyty do mebli z metalu, o długości trzynaście centymetrów, dostępne w dwóch kolorach, w kolorze złotym lub czarnym. W zestawie dwie sztuki z akcesoriami do montażu, wykonane ze stylowego i wytrzymałego metalu. Cena siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Urządzenie do masażu, dwa w jednym, rozluźnia mięśnie, przyspiesza metabolizm, poprawia krążenie krwi oraz ujędrnia i podnosi skórę. W zestawie znajduje się ładowarka, a cena wynosi dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Rolka do masażu stóp zapewnia relaks i poprawia krążenie, a jej prosta konstrukcja ułatwia codzienne użytkowanie. Cena dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy. Wałek do masażu ciała, wyposażony w siedem metalowych kulek obracających się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Łagodzi bóle mięśni i pobudza krążenie krwi. Kupicie za siedem złotych osiemdziesiąt siedem groszy. Butelka na napoje o pojemności trzysta pięćdziesiąt mililitrów, wykonana ze stali nierdzewnej, przeznaczona do zimnych napojów i wyposażona w wygodny dzióbek do picia. Dostępna w różnych wariantach. Cena dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dziecięca poduszka na szyję z uroczymi uszami, dostępna w różnych kolorach i motywach zwierząt, zapewnia wygodę podczas podróży. Cena dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zegarki ze szkłem odpornym na zarysowania i na zalania, wykonane ze stali nierdzewnej i wyposażony w japoński mechanizm. Łączy elegancję z praktycznością. Dostępny w różnych wariantach. Cena trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko.